Siema, z tej strony JJ Joker. Dzisiaj będziemy się stylizować nawzajem.
Wy będziecie oceniać, kto zrobił to lepiej.
Pamiętajcie, że Dawid kiedyś pokonał Goliata.
Tu będziemy się stylizować. Chciałabym wystylizować Tymka w końcu w eleganckie spodnie. <laughs> Może taka koszulka?
Co ona chce stylizować, jak to jest all swag. Wjeżdżam, mega tu dziwnie. Ja potem będę mówił. Daj mi najpierw trochę pogmerać.
Ja myślę, że to będą te gacie.
O kurczaki. Chyba to są te.
Ciężko się zdecydować. Patrz, ile on tego już wybrał.
Łe, nie widziałem go! Ale wiesz, żebym to wziął. Myślałem, że to będzie mega nuda, a bawię się przednio.
Na razie bym cię poprosiła, abyś wybrał to.
Nie czuję się w tym.
No bo czekaj.
Spodnie są świetne generalnie, ale w tym t-shircie się tak nie czuję.
Ależ wyglądasz.
Mega ciepło się czuję w tej koszulce. O, ten sweterek fajny. Ładna dziewczyna. Dobra, idź się przebierz białą. Okej. Dobra, idź mi teraz włóż do tej białej koszuli te czarne spodnie materiałowe. O kurde, zajebiste spodnie, dobra. No ciekawe jest to na pewno.
No to już jest lepsze.
W tym się czuję bardzo dobrze. No ale jej pomogę, bo ona nie ogarnia tematu w ogóle. Witam na konferencji.
Mój finałowy look. Kto wygrał? Tak wiem, że ja.
Ja po prostu lepiej wyglądam, no.